Witam, no ja już wiem. Tu są trzy pojemniki. Miks, błyszcząca, miks. Wszystko po 2 kilo, ale sprawdzimy. Pojemnik wytarowany, widać. O, 2 kilo. No, się może wachnąć. W drugim będzie chyba 2,05. Nie, to dodamy te 5 gram. O, w drugim jest 2,05. Także jest tu 6 kilo. 6 kilo. Milberka. Tu jest tak. 3 razy po 2 kg to jest no, 6000 gram. No. 1415, 1415 jest 1415, o, jest. Błyszcząca 1630, 1630. O. I tu teraz tak. Tarujemy pojemnik. O. Bo tutaj są małe elementy. Miedź pobielana 245 jest 245 zapisana. Dobra. Jedziemy z powrotem. Konektorki z wirników 520 jest 520. Na razie sumę zasłoniłem, żeby was nie kusić. No żeż ty, ostrz ty, o, 520. O. O ty kurde. Jedną ręką to sobie można. Mi coś wypadło. O. Parę sztuk. Dobra, pozbieram se później. I będziemy teraz tego. No i tu jest miks drobiazgów różnych takich, o. Do przebrania jeszcze.
O. 615. Jest 615. O. O. Cyk. Cyk, odstawiamy. No, to jest pojemnika tego. I tutaj już wszystko będzie, bo sztabki nieliczone, to jest aluminium. Wszystko już. A jeszcze zaraz. Takich drobiazgów tu jeszcze trochę mam. Bym się sam oszukał. Tarujemy. O. Bo to są te z tym sreberkiem. Osobno. 60 gram. O. To jeszcze do tego dojdzie. 60 gram. O. To jeszcze muszę dopisać. No, ja już znam wynik. Nie jest najlepszy, ale nie jest i najgorszy. Jest 10 kilo 485 gram. 10% jest. No. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.